Hmm?
Jak na imię masz, Hubert? No powiedz.
Hmm.
A z babcią podejdziesz do...
Ojej.
Baba, ja się nie boję.
A pani co ma za imię?
<laughs> Zobacz, ja usiądę, zobacz.
Oj.
O, jaki fajny, widzisz?
Ojej! Biedny ten Mikołaj.
A tutaj na drugie kolanko?
Chodź.
No chodź, no, ze mną.
To będziesz podawał prezenty?
Nie?
Chodź.
A prezenty byś podawał? Pomagasz Mikołajowi?
Będziesz elfem?
Tak?
Hmm?
Tak?
No chodź, tak już po
Chodź, będziesz
Papikiem?
prezent.
pomagał.
Patrz.
To nie, to ja sam tutaj.
Sam sobie poradzi Mikołaj.
To sam Mikołaj poradzi.
O!
Papikiem będziesz?
Dla kogo to jest? Hmm.
Mm.
Dla mamy. O proszę.
Dla mamy czy dla... Yy...
Mamy Dominiki.
Merci? Ale mam prezent.
No widzisz, a ty nie dostaniesz ślubu, bo tak.
Widzisz, też byś dostał.
O!
Siedzi grzecznie.
O kurde, ale ciężko to wszystko. O Jezus!
O.
To Mikołaj tak uważa trochę, nie?
Uwaga na choinkę.
Ojej, Dominika i Daniel, a kto to jest?
O, to ten kalecha tu.
O tutaj.
O.
Proszę podejść
A nie, nie, ja,
Paciorek.
do Mikołaja.
nie wiem, nie.
Paciorek powiedz.
Ja.
Nie mogę się, prze- przeszkadza mi tutaj fotel.
Ale Mikołaj musi coś powiedzieć, nie?
A Hubercik pomoże?
To Mikołaj.
Wziąć? Poda tacie prezent?
Podasz tacie?
Tak? Chodź.
Podasz mi?
Jaki giero. Jaki
No
Co?
giero.
zobacz, ho, ho przyszedł do ciebie.
Taki grzecznie byś dostał prezent, a tak to co?
No, jak się uśmiecha.
No, tak będziesz na końcu, nie?
A tak też dostaniesz.
<laughs> No, to na końcu.